Przyszło nam nasze jedzonko, może chciałbyś skosztować, co?
Wychodzimy.
Nie ma takiej opcji!
Siemano kochani, słuchajcie, w dzisiejszym materiale wkręcimy Dredda, że to będzie jego najlepszy dzień w życiu, a tak naprawdę to będzie jego najgorszy dzień. Wkręcimy go w to, że będzie miał zarąbistą randkę, a tak naprawdę to dopiero początek jego koszmaru. Będziemy go wkręcać cały dzień w tym filmie i będzie musiał wszystko robić, bo inaczej powiemy mu z Markiem, że wyrzucimy go z tego kanału, więc oglądajcie to, bo tutaj nie będzie litości dla Dredda. Dobra, Dredowi tutaj niespodziankę dam, taki bardzo ostry chips. Mam tutaj mleko jeszcze przy, przygotowane, o. Więc no co, Dred będzie musiał tego chipsa zjeść na początek i się od razu pewnie zdenerwuje na mnie. No i zaczynamy z tym dniem. To jest dopiero easy, to jest easy, takie po prostu, żeby go poddenerwować. Dobra, specjalnie dalej zaparkowałem po prostu, żeby Dred miał jak najdalej do auta i mleka i żebyśmy po prostu jak najbardziej go zdenerwowali na samym wstępie. No w końcu, Dred! Co ty robisz?
Eee, no nie musiałeś akurat tego nagrywać jak śmiecę.
Ale czemu ty, co ty tu robiłeś?
<laughs> No właśnie skończyłem i się dowiedziałem, że jest impreza, że świętujemy, tak?
Tak jest, słuchaj Dred.
Że świętujemy, jest impreza, yy, w końcu za to, że ten kanał nam tak dobrze idzie.
Dzisiaj...
Kupiłem sobie pomadkę w ogóle, bo słyszałem, że jakieś dziewczyny dzisiaj będą.
Dobra, to nieistotne, dobra.
Muszę być przygotowany.
To będzie twój najlepszy dzień w życiu, ale ja, Dred, ja nie powiedziałem nigdzie, że będą dziewczyny, tylko że będzie to twój najlepszy dzień w życiu i będziesz miał fajną randkę i ogólnie no po prostu będzie super.
Co? A jak? Powiedziałeś, że świętujemy, że jakaś impreza będzie?
Tak, słuchaj, ale pamiętaj, że musisz robić wszystko, co ci powiem w dzisiejszym filmie, tak?
Z jednej już wyszedłem.
Słyszysz? Pamiętaj, musisz robić wszystko, co ci powiem w dzisiejszym filmie, tak?
A czemu ja mam robić wszystko w tym filmie, co ty mi niby powiesz?
No bo inaczej nie zobaczysz Marka.
Ale to widzowie, to dla ludzi jest, to wi- dla widzów robimy, tak?
No tak, no ale dobra, słuchaj, słuchaj Dred.
Żeby się pojawił jak najszybciej.
Mam coś dla ciebie, mam coś dla ciebie.
Czemu ja mam być prze...
Zjedz to teraz.
I co, i magicznym cudem przez to, że to zjem, pojawi się Marek na kanale?
Dawaj, zjedz to, zjedz to, dobra, zjedz to i... Nie, zjedz to i lecimy do restauracji, będziesz miał fajną randkę, obiecuję ci.
Co ty znowu wykombinowałeś? Ja tego nie rozumiem.
Dobra, Dred, zjedz to, tak?
I co?
No zjedz to, no!
Dobra, zostawcie piętnaście tysięcy łapek w górę, subskrypcję i co? I witamy was w kolejnym filmie.
Możesz to w końcu zjeść?
Tak.
Całe, na raz. Całe. A i ty nawet nie wiesz, gdzie... <laughs> Ty nawet nie wiesz, gdzie my jedziemy. <laughs>
No tam jest żabka, tak?
No stój! No co ty robisz? Ej! To do... Co ci jest? Co ty... Co ci jest, chłopie? Ej, co ty robisz? Co? Może...
A czekaj, nie pokazuj mi banku, człowieku. Na filmie.
Nie, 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 pani to da.
No, co ty robisz?
Co ci jest?
Ach. Blikiem, tak? A debilu. Przestań.
Pani mu tego...
No nie, proszę, proszę pani.
Pani mu nie akceptuje tego. <laughs> Proszę.
Nie, nie potrzebuję pomocy. Zaraz mi wypali język, co pani robi? No pani jest niepoważna jakaś. Zjadłem coś ostrego bardzo. Pani mnie język, to nie są żarty żadne, rozumie to pani? To jest dla pani śmieszne, pani się wyżywa na mnie.
Dobra, Dred, idziemy stąd, nie kupujesz tego, no nie możesz.
A już troszkę mniej.
Chodź. Wychodzimy. Dred, ale mi kluczyk zamarzł.
Da je, wyje ci zaraz w tą kamerę i się skończy, rozumiesz?
Bez przesady. No to ci podam.
Co za typiara w ogóle, czemu nie chciała mi tego mleka sprzedać?
Czekaj, no stój, bo nie, jak będziesz ciągnął, to nie otworzę. Już.
Dobra. Dobrze, że mamy wcześniej mleko z tego, z wcześniejszego filmu.
No to ja kupiłem, ale to ja kupiłem.
Nie, to z wcześniejszego, z wcześniejszego filmu zostało.
Dobra, Dred, jedziemy teraz do restauracji, bo tam będzie czekała dla ciebie pewna osoba i będzie bardzo fajnie.
Impreza miała być.
Będzie pięknie.
Dupeczki.
Ale pierwsza randeczka.
Dupeczki miały być.
Pierwsza randka! Dobra, Dred, jedziemy teraz do restauracji, będzie fajnie.
O co ci chodzi?
Tym.
Co ty, powiedz mi, co ty wymyśliłeś?
Do restauracji jedziemy.
Ale powiedz mi szczerze, o co tu chodzi?
No, musisz to robić po prostu, bo Marek takie dał życzenie i tyle.
Czemu cała odpowiedzialność musi całego kanału, tego jak będzie kanał wyglądać, co dalej będzie, musi spoczywać na mnie?
Na kimś musi, dobra, jedziemy, Dred, elo. Dred, jesteśmy, zadowolony jesteś?
No, gdzie masz, gdzie, gdzie jest ta impreza cała, tak?
Nie impreza, tylko randka.
Nas od sam...
Mówiłem ci, że będziesz miał tutaj superancką randkę.
Ale jedna co co, randka, randka tylko z jedną osobą, mieliśmy tutaj, wiesz, świętować tutaj z całym tutaj składem, wszyscy mieli być, miały być jakieś dupy.
Dobra, chodź.
To gdzie to wszystko jest?
Chodź, będzie fajnie, obiecuję ci, chodź.
Gdzie są te dupeczki?
Chodź, będzie fajnie. Dobra, Dred, dawaj. Ja już widzę tą osobę.
Że to jest wszystko puste. Że tutaj nikogo nie ma nawet.
Nie, ja widzę osobę.
Pusto to jest, co to ma być?
Tam w prawo, Dred. Tutaj, tutaj na ciebie czeka. To dzisiaj twoja randka będzie.
Ty jesteś poważny jakiś? Gdzie, gdzie są ci ludzie?
Misiu, proszę usiądź. Proszę cię bardzo.
No Dred, siadaj, co ty robisz?
Usiądź, misiu, proszę cię bardzo. Zaraz przyjdzie jedzonko, zjemy bardzo smaczną kolację. Dzisiaj świętujemy.
Co tu się dzieje?
Tak?
Co, co ty znowu wymyśliłeś?
Bo Marek będzie akurat.
Co ty znowu zrobiłeś?
Misiu, ale proszę, misiu, usiądź, misiu.
Nie do, odejdź, nie dotykaj mnie, człowieku, nie dotykaj, odejdź. Co wy macie w ogóle do gadania?
Misiu, usiądź, będzie fajnie.
Nic nie macie do gadania.
Mam nadzieję, że makaron będzie ci smakował. Usiądź, zjemy coś bardzo dobrego.
Nie, nie, ja nie będę tutaj z tobą siedzieć, a my mamy do
Ależ proszę.
Gdzie ty idziesz?
pogadania, bo już przesadzasz, przesadzasz, wychodzimy stąd.
Gdzie ty idziesz?
Mamy do pogadania, tak, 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 mamy do pogadania, bo przesadzasz, przesadzasz, poczułeś się i przesadzasz.
Nie, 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 stój. Stój, stój, poczekaj, słuchaj. Słuchaj mnie, Dred, słuchaj. Dobra, słuchaj, jeżeli nie pójdziesz, słuchaj, jeżeli nie pójdziesz, jeżeli nie wrócisz się do środka, cicho, cicho bądź.
Wy wracamy, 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 nie, nie, nie. Słuchaj, wszystko to, co robię, robię dla widzów, a ty tutaj jakiś szantaż wprowadzasz.
Dred, słuchaj, jeżeli nie wró...
Marek i tak się pojawi na kanale i będę to robić cały czas.
Jeżeli...
Bo dobrze wiesz, że ja muszę tutaj wszystko robić, żeby ten kanał jak najlepiej wypalił, żeby Marek się pojawił i tak dalej. A ty mi jakieś szantaże tutaj wprowadzasz.
Słuchaj mnie, bo Marek kazał, stary, ja tak, ale to Marka kanał i Marek powiedział, że ma tak być, to ma tak być, jeżeli tak nie jest, no to nie macie na kanale i tyle.
Gówno masz do gadania.
I teraz usiądź grzecznie i się zachowuj, tak?
Ale ty się... W ogóle odejdź w ogóle stąd, bo ona mnie oszukałeś też, już drugi raz mnie oszukałeś.
Usiądź.
Miała być tutaj impreza, miała być, miały być dziewczyny, mieliśmy sobie usiąść i świętować kanał, że odbijamy czterdzieści koła subów już, tak?
Dobra, siadaj, Dred.
Już mieliśmy to świętować, a tu co to takiego?
Siadaj, siadaj, siadaj. Kolega na ciebie czeka.
Zapraszam, jest i mój misiaczek, misiu. Mam nadzieję, że wino Fragolino Rosso będzie ci odpowiadać.
Skąd wybierzecie takich ludzi?
Usiądź, nie denerwuj się, naprawdę spędzimy ten czas bajecznie.
Rozumiem, że stawiasz, tak?
Jak najbardziej stawiam.
Nie.
Ojejku, ale masz delikatne dłonie, misiu.
Przynajmniej... E... Przynajmniej zjem za darmo.
Bardzo dobrze wyglądasz, jestem zachwycony. Właśnie przyszła przystawka, masz ochotę może skosztować?
Nie, nie mam ochoty skosztować.
Ale dlaczego nie? To jest bardzo dobra przystawka, naprawdę polecam.
Nie, nie mam ochoty.
Polecam od serduszka, ale misiu, proszę spróbuj.
Nie.
Może ja ci dam, co?
Nie.
Proszę, spróbuj, może misiaczku, proszę.
Nie. Odejdź. Nie.
Proszę, misiu.
Dred.
Nie.
Zjedz to.
Nie.
Proszę, naprawdę bardzo się dobrze naszykowałem na ten wieczór. Zależy mi na tym, żeby wyszło jak najlepiej. Świętujemy dzisiaj rozpoczęcie kanału, misiu.
No to sam zjedz.
A może zjemy na pół, co?
A może nie chciałbyś y, dać mi spokój i może stąd wyjdźmy? Może tak będzie najlepiej, jak stąd wyjdziemy i w ogóle zapomnimy o tym wszystkim i <laughs> koniec tej szopki.
Dred, pamiętasz... Pamiętasz, Dred, co ci mówiłem, czy nie?
Nie szantażuj mnie.
Ja nie szantażuję cię, co ty?
Nie szantażuj, bo sz- te, szantażujesz bardziej widzów niż mnie.
Miś?
Także weź sobie to i odejdź. Po prostu odejdź i jedz sobie sam.
Nie. Nie, misiu, tak łatwo, tak, tak łatwo nie odpuszczę.
Jedz sobie sam, tak?
Miał dzisiaj naprawdę dobry wieczór. Proszę, ale proszę, ale proszę spróbuj. Proszę, misiu, proszę. No proszę, naprawdę.
Dred, zjedz to, no.
No proszę, weź gryzka, spróbuj tylko.
Nie możesz gardzić.
Proszę, proszę, proszę.
Nie no, to lepiej było, jakby on by ci to do buzi włożył, Dred.
Dobre.
Będzie naprawdę smakować, obiecuję. Proszę, spróbujmy.
I co, dobre?
Źle nie smakuje, ale jego możesz już byś stąd zabrał, co?
To teraz może ja spróbuję, co?
Nie.
Zabierzesz go?
Dawaj, jesz czy nie jesz?
Ale naprawdę, bo zaraz to się skończy i wyjdziemy stąd i będzie koniec filmu. Co ty znowu wymyśliłeś?
Przestań.
Jakiś chory film? Znowu?
To nie ja, to Marek.
Misiu, ale powiedz, że ci nie smakuje, co? Naprawdę jest bardzo dobre. Jak na przystawkę, rewelacja.
Dobra, słuchaj, krótka piłka. Jeszcze parę takich tekstów, parę takich akcji i naprawdę będzie tak, że wyjdziemy stąd i film się skończy i to wszystko, co tutaj się dzieje, ta cała szopka po prostu się zakończy, tak? Także naprawdę radzę ci nie podchodź do mnie i ty tak samo już też już mnie irytujesz, naprawdę.
To mo może jeżeli świętujemy, to chociaż zbijmy zdrówko.
Także żadnego zdrówka z tobą nie będę zbijać. No i sam sobie zbiję. Dobra, muszę iść do toalety na chwilę.
Ty jakieś filmy robisz, bierzesz jakiś skąd w ogóle. Co ty myślisz, że możesz mi jakiś szantaż wprowadzać tutaj na kanał, człowieku?
Stary Marek go przysłał.
No ale nie obchodzi mnie to, nie interesuje, słuchaj, naprawdę mało, mało brakuje, nie? Zaraz zrobię, będzie tu taka burda, że nie będziesz mógł tego nawet wrzucić do filmu.
Stary, chcesz to widzom... Chcesz to widzom zrobić?
A chcesz, żeby dostał wpysk ode mnie?
Nie no przestań, dobra?
Bo może dostać wpysk zaraz.
Stary, to wszystko dla widzów. Wiesz o tym, że Marek ma fajne pomysły zawsze.
Dobra. Żygać mi się na to chce.
Dobra, zjedz tą kolację i później będzie tylko lepiej.
Masz za karę.
Ej, no przestań! Później będzie tylko lepiej, Dred.
Misiu, zobacz, przyszło nam nasze jedzonko. Może chciałbyś skosztować, co? To jest naprawdę bardzo dobra carbonara. Jem tutaj bardzo często. Jest naprawdę bardzo dobra. Naprawdę jakościowo nie odbiega niczemu najlepszej restauracji. Może chciałbyś spróbować, misiu, co? Jest naprawdę bardzo dobra. Zależy mi na tym, żebyś spróbował, wiesz? Wiesz co, może ja pierwszy spróbuję.
Dred?
Jest naprawdę pyszna, jest naprawdę pyszna, misiu. Może ty byś spróbował, co? Misiu, jest bardzo dobra, proszę spróbuj, no proszę, ale, ale misiu, no nie bądź taki, proszę, no zrób to, zrób to. Tak jest. Bardzo się cieszę, że spróbowałeś, naprawdę bardzo mi na tym zależało. Cieszę się, że razem świętujemy.
No, Dred, ja, ja go specjalnie wziąłem.
Tak ma wyglądać nasze świętowanie na kanale?
Tak, specjalnie go wziąłem, żebyśmy świętowali razem z nim.
Dobra, wiesz co, to ja już sobie wolę sam świętować. Zaraz sobie gdzieś pójdę, wyjdę i w własnym gronie zacznę świętować bez was.
Nie, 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 musisz tu zostać. Stary, musisz tu zostać.
Także
Gdzie ty idziesz?
Misiu,
pójdę do klubu albo gdzieś na jakąś imprezę i po prostu i po prostu y, zacznę świętować sam.
misiu, nie możesz. Misiu, nie, ale nie możesz tak zrobić, misiu. Dlaczego? Dlaczego?
Moja ręka!
Ej, misiu, nic ci nie, ej, nic ci się nie stało, misiu.
Ach, mój łokieć!
Ej, proszę, proszę.
Prosto w łokieć!
Nie, nie, ja już, już dzwonię, już dzwonię po karetkę, już dzwonię po karetkę.
Prosto w łokieć!
Już, już dzwonię po karetkę, już, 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 misiu, misiu, proszę, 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 ja już dzwonię po karetkę, misiu.
Odejdź ode mnie, człowieku! Dobra, wychodzę stąd, serio. Takie świętowanie, takie świętowanie to ja p***dolę.
Nie, nie, nie możesz, nie możesz. Halo, sto dwanaście, halo, nie, proszę, nie uciekaj, proszę, proszę, nie.
Dred, Dred, Dred. Dred, co ty robisz? Co ty robisz? Ja kluczyków nie mam, sam zostawiłem, Dred! Dred, ale ty wiesz o tym, że musisz z nim spędzić resztę dnia.
Nic nie muszę.
Musisz.
Jedziemy stąd, wracamy. Ja sobie sam e, świętowanie sobie zrobię sam na własną rękę.
Nie, on idzie właśnie, o. On idzie, idzie, idzie.
Na pewno nie w takim gronie i na pewno nie z tobą.
Czekaj, otworzę mu drzwi, otworzę mu drzwi. Zapraszamy pana.
Oj,
Tutaj, ej!
Jak nie wpuszczaj?
Nie puszczaj go tutaj!
Nie.
hej, misiu.
Nie, no nie, no nie, przestań, znowu mi to jakieś misiowanie! Misiowanie jakieś, misiowanie, kurde, misiowanie! Skąd to się wzięło?
Ale powiedz, że spędziłeś, ale bardzo fajnie było, proszę.
Skąd to się wzięło? Kto to, co to, skąd to się wzięło? Weź, weź to, zamknij to.
Dred, ogarnij się.
Ty się ogarnij. Ja chcę sobie sam spędzić, sobie zaraz pójdę sam na imprezę. Imprezę sobie zrobię, gdzieś do klubu pójdę, gdzieś ze znajomymi.
Ale wiesz o tym, wiesz o tym, że kończy się dzień i wy teraz po prostu...
Mam też innych przyjaciół, nie muszę spędzać czasu z tobą.
Bo ja wiem, co wy będziecie teraz robić.
Ale dlaczego z kimś jak może spędzić ze mną?
Z kimkolwiek, tylko nie z wami.
Przecież świętujemy, tak?
Mm.
To ma być takie świętowanie na kanale?
Mi się podoba to świętowanie, Dred.
Wow, wbiliśmy czterdzieści tysięcy subów, super! Niech mnie, kurde, on...
Dobra, e, to teraz mam jechać na ten adres, co mi podałeś wcześniej, tak?
Tak jest.
Ja już w ogóle nie mam na to wszystko siły.
Dokładnie, będzie naprawdę bardzo fajnie, przysięgam.
Dobra, Dred, ja wiem, gdzie mam jechać.
To nie był dobry powrót na YouTube. Nie podoba mi się tutaj w ogóle.
Stary.
Zobacz pana niego, on w ogóle jak tam byliśmy w tym samochodzie, on cały czas coś do mnie gadał, tutaj mnie po szyi tak tutaj smyrał, tak wiesz.
Dobra, Dred, chodź, idziemy tam.
Ale się cieszę, bardzo się cieszę, zapraszam, zapraszam, zapraszam do mnie.
Rozumiesz? Ale co on taki podjarany?
Będziemy świętować rozpoczęcie kanału, zapraszam.
No ale ja z tobą nie chciałem świętować.
Ale proszę, będzie naprawdę fajnie, nie, nie pożałujesz, przysięgam, na ciebie czeka tam wielka niespodzianka.
Na pewno nie z tobą. Ja mam serio tam wejść?
Tak, chodź, dla filmu
Tak, zapraszam.
No ale co, mam dla filmu tylko tak się poświęcić?
zobaczymy chociaż. Tak, chodź, chodź dla widzów, dla widzów.
Gdzie?
Ej stary, nie podoba mi się tutaj.
Przestań, stary.
Nie podoba mi się tutaj.
Chodź.
Proszę, zapraszam, zapraszam. Ja się panicza, proszę.
Robię to tylko dla was, nie?
Proszę, zapraszam.
Naprawdę, tylko dla widzów.
Proszę bardzo, mój misiu. Proszę, weź to ode mnie, to są naprawdę bardzo ładne kwiatki.
Proszę, tu śmierdzi w ogóle, taki jest nieprzy- nieprzyjemny.
Ale zrób, ale proszę, naprawdę.
Ej, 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 ale odejdź, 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 człowieku, odejdź.
Misiu. Przyjmij to, Dred, no.
Odejdź ode mnie.
Proszę, proszę. Dziękuję. Naprawdę, bardzo się cieszę.
Ja się boję tam iść.
Ale zobacz, świeczki tu są zapalone nawet.
Ja się boję tam iść.
A tutaj mamy jeszcze coś, czym będziemy się dzisiaj zabawiać. <laughs>
Nie, to jest przesada, wychodzimy stąd.
Weź jednego, oswój się z nim.
Weź ode mnie te ogórki.
Ale jed, jeden od... O będzie.
Ale co ty z tymi ogórkami zrobisz?
Jestem przerażony.
To już będzie nasza słodka tajemnica, wiesz? Mm. Ach, kocie! Ach.
Dobra, idź tam, zobaczymy, co tam się dzieje.
Zapraszam, zapraszam. Ale nie, nie, to nie jest wszystko tak. Proszę, zaczekajcie, za chwilę, za chwilę, ja was puszczę, muszę coś przygotować, tylko sekunda.
O co tu chodzi, stary? Ej, co tu się w ogóle dzieje?
Najpierw nas zaprasza, a teraz...
Ej, ej, ale widzisz, o co tu chodzi? Czemu tu szafa na środku stoi?
To jest strasznie dziwny zapach i tak nieprzyjemnie jest bardzo. Czy taką nie... wyczuwasz tą nieprzyjemną atmosferę, która tutaj jest? I czemu te meble są tak rozwalone?
Nie wiem, stary, ej, dobra, słuchaj, mnie bardziej, mnie, mnie bardziej ciekawi, co on tam robi w pokoju.
Nie podoba mi się tu. Nie podoba mi się tu.
Chodzimy?
Naprawdę boję się tam wchodzić.
Dawaj.
O hej, proszę! Usiądź tutaj, mam coś dla ciebie specjalną niespodziankę. Mm. Mm. Proszę.
Ej, ej. Dobra, ja tutaj nie zostaję, nie, ja stąd wychodzę, dobra. Dobra, położę tego kwiatka tutaj. Dobra, ja to dopijam i...
Wychodzimy.
Nie ma takiej opcji. Nigdzie nie wyjdziesz, misiu. Nigdzie.
Nie no, to jest za grube, no. To jest za grube. Ej, dobra, mnie to zaczyna już naprawdę przerażać. Ja rozumiem film filmem. Dread, cały film też jest jakiś przerażony. No w sumie nie dziwię mu się. Dla mnie to jest w ogóle już za grubo. Ja chyba powinienem tam po niego wrócić, ale to, co tu się dzieje, to jest bez kitu przesada jakaś. Ja nie chcę tam wchodzić, ale no dla was widzowie to muszę tam wejść i zobaczyć, co tam się dzieje. Dobra. To jest przesada jakaś, Dreada muszę uratować. To jest jakaś przesada.
Zostaw, zostaw, uciekamy. Uciekamy, dawaj szybko, szybko. Olej, widziałeś to, człowiek, jaki psychol! Psychol najgorszy, rozumiesz to? Człowiek, uciekamy do samochodu, ja już tu nigdy nie wrócę. I to był nasz ostatni film, rozumiesz? To był nasz ostatni film. Już więcej z wami nie nagrywam, to jest koniec.
Stój, Dread!
Koniec, gdzie, my, gdzie jest samochód?
Dread! Dread!
Uciekamy! Nie!
Uspokój się, słyszysz?
Zostaw mnie!
Stój!
Zostaw, nie będę już z wami nagrywać!
Stój!
Cały czas mnie dotykał, mi wkładał ogórka na siłę w buzi.
Ja pierdzielę. <clears throat> Ej, stary.
Powiedział, że jak nie będę trzymać tego ogórka w buzi, to nie mogę nawet powiedzieć.
Stary, stój!
Nie mogę nawet powiedzieć, ale zmuszał mnie do tego, żebym ogórka trzymał w buzi.
Stój, słyszysz? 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 Słyszysz, Dread, teraz?
To, to jest, to jest dla mnie za wiele.
Słyszysz? Słyszysz? Dobra, słuchaj mnie. Słuchaj mnie.
Mówiłem ci, że to jest za wiele.
Ej, dobra, słuchaj mnie.
Nie chcę.
Słyszysz?
Nie chcę.
Ja pierdzielę, ty, ja nie wiem, o co tu chodzi, stary. To nie miało tak wyglądać. Ten film nie miał tak wyglądać. To, to przesada.
Dobra, może zakończmy już ten odcinek, co?
Stój, Dread, dobra.
Zakończmy ten film.
Bo mi się wydaje, że widzowie by chcieli zobaczyć dalszą kontynuację tego.
Jaką kontynuację? Ty z siebie słyszysz kontynuację?
No...
Człowieku, ja zakładam buty i wracam do domu.
Stary, wydaje mi się, że oni by chcieli po prostu to zobaczyć. Ja zrobię...
W takiej sytuacji? Myślisz, że dla widzów to jest miłe, że mi się takie rzeczy dzieją?
Chodź.
To jest fajne?
Nie no, stary...
Jestem przerażony, cały dzień coś mi się dzieje. Najpierw jakieś chipsy ostre w ogóle, co ty chcesz mnie zniszczyć?
Stary, będę ci pilnował, dobra, chodź tam, wracamy, tak?
A jak wracamy? Co ty chcesz dalej kontynuować ten film?
Stary, zakończymy film, będziemy jeszcze chwilę i zakończymy film, tak?
Ale jak ty chcesz go kończyć?
Stary, dziesięć koła ci przelewam, wracamy, tam będę ci pilnował, tak? I zakończymy zaraz film, na chwilę, chodź.
Ale co, że zostaję tam na noc i co, i zapłacisz mi piętnaście tysięcy?
No na chwilę, na chwilę, no dobra, na noc, dobra, na noc, dziesięć tysięcy i na noc, nie piętnaście, dziesięć.
Ale to już, stary, musiałby być następny film i nie wiem, przynajmniej tutaj pod tym filmem, nie wiem, piętnaście tysięcy łapek w górę.
Ale nie, no teraz wchodzimy tam, teraz tam wchodzimy. Dobra, dziesięć koła ci przelewam, wchodzimy tam, tak? Zostaniemy tam.
piętnaście tysięcy łapek w górę pod tym filmem.
Ale my tam wchodzimy, tak czy siak, to oni to mają teraz na filmie.
Ale co, zostaniesz tam ze mną?
Tak, zostanę, chodź.
I zostaniemy, ale zrobimy tak, żeby nie mógł się zbliżać? Wiesz, że robię to tylko pod content.
Tak, zrobimy tak. Dobra, chodź.
Dobra, wrócę się tam, ale dziesięć tysięcy widzę w tym momencie na koncie.
Dobra, zaraz ci przeleję. Po filmie, dobra, po filmie.
Przelejesz, ja chcę... Nie, teraz!
Jezus, dobra, poczekaj.
Ja chcę przelew.
Czekaj.
Przelałeś?
Tak, no.
Dobra, mam, akurat mi powiadomienie przyszło.
Dobra, dobra, chodź.
Ja już w tym momencie tam wchodzę, a wy w tym momencie zostawiacie piętnaście tysięcy łapeczek w górę i odblokujemy kolejny film. Widzimy się w następnym odcinku.
Czyli film tutaj jak na noc zostaniemy, tak?
Tak, jak zostaniemy tam na noc.
Ja ci kręcę, niech oni tego, niech oni tego nawet nie lajkują, stary, bo ja nie mam ochoty.
piętnaście tysięcy łapeczek w górę i widzimy się w następnym filmie.
Wow.